Cześć, witam was bardzo serdecznie. Nie zgadniecie, co ostatnio powiedział Zełenski na temat Polski. On ma pretensje do Polski, on nie jest zadowolony, bo my za mało daliśmy. On poprosił o resztę migów. Nie, że dajcie mi jeszcze kilka migów, samolotów, tylko on powiedział, że on chce resztę, która nam została. Rozumiecie? Zarąbiście, naprawdę, ja nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. Jak podają media, prezydent Ukrainy Zełenski zwrócił się do polskich władz z prośbą o przekazanie, uwaga, przekazanie kolejnych myśliwców MiG-29. On chce, on żąda od Polski. Po tym, co ostatnio ten Kuleba cały wygadywał, ten żąda od Polski. W każdym normalnym państwie byłoby tam, do drzwi by pokazali. Drzwi by pokazali, już nie miałby prawa powrotu. Tak byłoby w każdym normalnym państwie. Gorzkie słowa Zełenskiego pod adresem Polski, uwaga, trochę osłabła. Interia wydarzenia, słuchajcie, bo będzie mocny pocisk. Dzisiaj uwaga strony polskiej, jeśli chodzi o nasze zdolności obronne, trochę osłabła, stwierdził Zełenski. Prezydent Ukrainy oznajmił, że Polska wciąż jest w posiadaniu myśliwców samolotów MiG-29, które mogłyby zostać przekazane jego żołnierzom do walki z Rosją. Dobrze, że nie powiedział do walki o wolność Polski, nie? No, Polska będzie następna. Lider władz w Kijowie. Czekajcie, lider władz w Kijowie. No ale on nie jest prezydentem już. Jego prezydentura tak naprawdę już upłynęła. Tak naprawdę to Ukraina nie ma obecnie prezydenta. To nie jest prezydent, bo jego prezydentura już upłynęła. Czyli lider władz w Kijowie, tak on się teraz nazywa. Już nie prezydent, tylko lider władz w Kijowie. Ja pierdzielę, no. Hardcore, jak to mówi młodzież. Wyraził również wdzięczność za dotychczasowe zaangażowanie Warszawy w pomoc i wspomniał o problemach tych wszystkich, no i Polski, ogólnie naszych krajów. We wtorek Zełenski brał udział w Forum Ukraina 24 Niepodległość, które odbywały się w Kijowie. No proszę, no kraj ogarnięty wojenkami, chciałem powiedzieć, jakieś zbiorowisko, no ciekawe. Prezydent mówił podczas swojej wypowiedzi m.in. o pierwszych udanych testach pocisków balistycznych, ale teraz słuchajcie. Wołodymyr Zełenski gorzko o Polsce. Normalnie taki tytuł, coś takiego nigdy by nie miało miejsca w żadnym innym kraju. Bo Polska tyle co pomogła, już nie chce mi się powtarzać tego. Ile to ja już razy powiedziałem, powtarzałem. No nie chce mi się tego mówić. No Polska najbardziej pomogła. Jak może ktoś mówić gorzko o Polsce? No najwyraźniej mogą. Dzisiaj uwaga strony polskiej, tak mówi Żuliński, a przepraszam, Zełenski. Jeśli chodzi o nasze zdolności obronne, trochę osłabła, powiedział Żuliński, przepraszam, Zełenski. To znaczy, Polska prawdopodobnie dała nam to, co mogła. Jednak są pewne rzeczy, sprzęt wojskowy, które w Polsce pozostały. Bardzo potrzebujemy waszych migów, waszych samolotów. Czyli tak, słuchajcie, moi drodzy. No bo to jest tak, przychodzicie sobie na przykład do sąsiada, sąsiad wam daje, ma na przykład, bo wy nie macie rowerów.
Więc macie rodzinę, macie 6 rowerów, bo was jest sześcioro. No i wy mu daliście 4 rowery, 2 zostawiliście sobie. Jakoś się dzielicie. No są 2, były o 6, są 2, no jakoś jest. No i ten sąsiad pewnego dnia przychodzi i mówi: fajnie, że daliście nam te 4 rowery, ale zostały wam jeszcze 2. Czy nie moglibyście nam dać tych pozostałych 2? Naprawdę, serio, tam to wszystko tak wygląda. To nie są jakieś żarty. Prezydent, jak podkreśla Interia, stwierdził, że polskie myśliwce są dobrze wyposażone i jeśli Warszawa zdecyduje się przekazać swoje maszyny, Ukraina nie będzie tracić czasu na szkolenie pilotów na ich pokładzie. A czekajcie, a za jaką kasę? Bo odnoszę wrażenie, że ta wszystka pomoc, te samoloty, samochody, to wszystko, to przepadło. No ja rozumiem, można pomagać komuś, kto faktycznie tymi pieniędzmi będzie dysponował uczciwie, należycie i faktycznie będą mu potrzebne i będą działały na jego korzyść. Ale jeśli na przykład idzie jakiś żulik i dajecie mu browarka, to nie jest pomoc. To jest tylko pomoc w zaspokojeniu jego pragnienia. No nie wiem, jak to nazwać. Czyli tak naprawdę na moje oko każdy grosz tam wysłany to jest grosz, który nie trafia tam, gdzie ma trafiać. A gadanie o tym, że no jak nie wy teraz pomożecie, to wy będziecie następni. To jest po prostu bzdurne. Ukraina nie może tracić czasu na szkolenie pilotów na ich pokładzie. Poruszyłem tę kwestię, aha, on mówi Żuliński, z Andrzejem Dudą i premierem Tuskiem. Podnieśliśmy to na wszystkich poziomach. Niestety nie ma jeszcze pozytywnego rozwiązania. Podobno, uwaga, podobno Tuski odmówiły, ale to może tylko tak pod publiczkę. Zełenski przyznał także, że dotychczasowa pomoc była bardzo poważna, zwłaszcza w okresie przyjmowania ukraińskich uchodźców. Przypomniał również, że na początku pełnoskalowej inwazji rozmawiał codziennie z Andrzejem Dudą. O proszę, codziennie rozmawiali. Była bardzo poważna, ale pewnie zaraz powie, że no ale jeszcze macie coś jeszcze tam w sejfie, to możecie dać. No bo to wygląda tak, jak o tych samolotach mówił, że no wy nam daliście, ale jeszcze tam macie kilka, to dajcie nam. Zełenski, panie Zełenski, czy jak tam się pan nazywasz, to może od razu wszystko otwórzmy, może dajmy wszystko, może dajmy wszystko, co ma nasza armia, ale nie tylko, czekajcie, dajmy im wszystko, dosłownie wszystko, cały budżet państwa, wszystko dajmy, wszystko, wszystko, pootwierajmy wszystkie banki, gdzieś tam samochodami, z tymi samochodami już, żeby nie wracały, wszystko oddajmy. Pootwierajmy domy, gmachy, urzędy, wszystko dajmy. Ja jestem przekonany, że nawet wtedy ten ktoś taki już spasiony, na żarty tym, co otrzymał, co dostał za friko przysłowiowe, powie, ale jeszcze by się coś przydało.
Jeszcze macie coś, co moglibyście nam dać. To jest po prostu... A, szkoda strzępić języka, moi drodzy. Szkoda strzępić. Po co to strzępienie? Po co to mówienie? Jest taki typ ludzi. No w tym przypadku jest to cała machina, gdzie taki człowiek nie ma wdzięczności i zawsze chce więcej. No to jest najgorszy typ człowieka, taki na co dzień. Gdzieś tam w rodzinie, wśród znajomych, czyli nigdy nie podziękuje, nigdy nie jest wdzięczny i zawsze chce. On nie ma zahamowań. To jest naprawdę, no jak ktoś ma takich znajomych, to nawet nie wchodzi w głębszą znajomość, przyjaźń, no bo takie znajomości się po prostu kończy. No, kto by chciał mieć takiego znajomego, kolegę, koleżankę, która non-stop przychodzi po coś, nie dziękuje, a jak jej dacie jeden palec, to ona weźmie całą rękę, a jak jej nie dacie całej ręki, to was zwyzywa, wyśmieje, sponiewiera. To są ludzie bez wdzięczności, tacy... No, samoluby to mało powiedziane, chociaż to akurat tutaj jest taki przykład życia codziennego, a tutaj mamy przykład, no, zarządzania państwem, bo tutaj już nie jest jeden palec, 5 rowerów czy 6 rowerów, tutaj są miliardy, miliardy. I dlatego my tak dajemy, pomagamy, bo oni ciągle chcą. Daj, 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 żeby to jeszcze byli wdzięczni, tutaj o to chodzi. Wdzięczni, tacy lojalni, tacy naprawdę znający swoje miejsce w szeregu, czyli nieśmiali. Tacy, którzy dyskretnie proszą o pomoc. Są tacy ludzie, którzy potrzebują, ale nie są nachalni. Czy macie coś, co moglibyście nam dać, żeby nam pomóc? Ale w ten sposób, a nie, daliście nam te migi, no ale jeszcze tam u was zalegają w tych magazynach, gdzieś tam w hangarach, to weźcie, no nam tam dajcie, wyślijcie resztę. Na wasz koszt oczywiście, bo my nie mamy, bo my jesteśmy w stanie interwencji militarnej. Mówi to osoba, która już straciła prezydenturę, której prezydentura już wygasła. No to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Napiszcie, co o tym sądzicie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. I fajnie, jeżeli oglądacie mediów tego takiego mainstreamu, bo to takie pierdoły są naprawdę, że jak ktoś ogląda, to naprawdę później zahipnotyzowany, idzie jak lunatyk. Skończy, wyłączy, a najlepsi są ci, którzy jeszcze pouczają. Oni pouczają jeszcze tych takich, którzy są świadomi, tamci pouczają i nazywają takich i takich. Pozdrawiam i do usłyszenia, cześć, pa pa.